Tym razem szkolna społeczność drugiego LO w Mysłowicach połączyła siły, by pomóc Bartusiowi Bańskiemu.
Dochodzimy do pierwszego miliona, jeszcze zostało ich 16. Mamy nadzieję, że do końca roku uda się uzbierać ten milion.
24 września w auli drugiego LO wystąpiło blisko 40 uczniów, a widownia wypełniła się do ostatniego miejsca. Obok koncertu działał kiermasz słodkości i zbiórka do puszek.
Czujemy się na pewno wyjątkowo, bo jednak występujemy dla kogoś i przychodzi ktoś i ta osoba też ma prawo się czuć wyjątkowo.
Próby odbywały się po lekcjach, a uczniowie sami zadbali o scenariusz i repertuar.
Cała sala wypełniona gośćmi. Młodzież pokazała się z jak najlepszej strony. Mam nadzieję, że puszki będą wypełnione i nazbieramy jak najwięcej.
Podobne wydarzenie szkoła przygotowała już przed wakacjami, ale tym razem cały wysiłek uczniów i nauczycieli został skierowany na pomoc Bartusiowi.
To inicjatywa uczniów przede wszystkim. Zmobilizowała też nauczycieli. Cieszymy się, że naprawdę możemy na naszą młodzież liczyć.
I choć kwota do zebrania nadal jest astronomiczna, to każdy wrzucony grosz przybliża Bartusia do terapii, a z tyloma rękami na pokładzie wszystko jest możliwe.